Słowo Camaro wywodzi się z języka francuskiego i oznacza towarzysza, przyjaciela. W tym filmie powiem Ci, dlaczego ten egzemplarz właśnie może być Twoim idealnym kompanem do jazdy. Dziś przedstawię Wam Chevroleta Camaro piątej generacji, jeden z najbardziej kultowych samochodów amerykańskiej motoryzacji. Camaro przez wiele osób jest klasyfikowane jako muscle car, natomiast jest to typowy pony car z naprawdę świetnym charakterem. Pod maską znajdziemy V sześć generującą moc trzysta dwadzieścia cztery konie mechaniczne. Ten egzemplarz charakteryzuje się przede wszystkim pakietem. Pakiet R S, który ma dodatkowe inne felgi. Grill jest czarny. No i przede wszystkim emblematy, które też znajdziemy i z przodu, i z tyłu. Ma dodatkowo przyciemnione przednie lampy i ma przyciemnione tylnie lampy. Produkcja piątej generacji Camaro rozpoczęła się w dwa tysiące dziewiątym roku, a zakończyła w dwa tysiące piętnastym. W dwa tysiące trzynastym natomiast Camaro przeszedł lift. Użytkownicy Camaro bardzo chwalą sobie i bardzo lubią wersję przedliftową, ze względu chociażby na to, na charakterystyczne lampy z tyłu, które są mimo wszystko oddzielne. W wersji poliftowej były one scalone w, w jedność. Camaro piątej generacji jest również znane z filmów takich jak Transformers, czyli żółte, piękne Camaro nazwane jako Bumblebee. Jeden z największych konkurentów Camaro jest oczywiście Ford Mustang. Też sportowe coupe z napędem na tylnią oś, które daje naprawdę dużo frajdy z jazdy. Camaro występowało w trzech wersjach silnikowych. V sześć generująca moc trzysta dwadzieścia cztery konie mechaniczne. Następna była wolnossąca V osiem generująca czterysta dwadzieścia jeden koni mechanicznych. No i oczywiście doładowane Z L jeden, czyli pięćset osiemdziesiąt koni mechanicznych. Camaro występowało również w dwóch wersjach nadwozia, czyli wersja coupe, no i oczywiście wersja cabrio, która też daje latem dużo frajdy z jazdy. Wolnossąca V sześć rozpędza się do setki w sześć i pół sekundy, a jego V max to dwieście czterdzieści pięć kilometrów na godzinę. Piątą generację Camaro możemy przede wszystkim rozróżnić po przednim zderzaku. V osiem, czyli wersja S S, była bardziej agresywna, ta jest troszeczkę delikatniejsza. Ciekawostką też jest tutaj, że wloty powietrza na tylnym błotniku są fejkowe. To są po prostu naklejki. Ten egzemplarz Camaro jak na V sześć jest naprawdę bardzo dobrze wyposażony. Poza tymi lampami, o których już wspomniałem, które mają ksenony i ringi, auto ma dodatkowo pasy na masce, no i oczywiście na klapie z tyłu. E, dodatkowo z dokupionych rzeczy, dopłaconych rzeczy jest znaczek. Znaczek normalnie w serii wychodzi żółty, a ten jest biały. No i oczywiście znaczek R S, tak, który znajdziemy na froncie zderzaka. Ten egzemplarz, mimo tego, że jest z U S A, Jest prawie cały w oryginalnym lakierze. Jedyną rzecz, jaka, jaka była w tym egzemplarzu, to to, że miał porysowalny tylny zderzak, który został przywrócony do nowości, można powiedzieć. Z ciekawostek, których mogę jeszcze powiedzieć, to to, że lusterka w Camaro się nie składają. Więc pamiętajcie, aby uważać, jeśli jeździcie na szczotki na myjnie, żeby po prostu ich nie urwać. Ten egzemplarz ma delikatnie poprawioną fabrykę, czyli zmieniony układ wydechowy. Chodźcie, pokażę Wam, jak brzmi. Mimo że to tylko V sześć, brzmi ono naprawdę dobrze. Otworzymy sobie maskę, pokażę Wam komorę silnika. Maska oczywiście na teleskopach. Powiem Wam szczerze, że jest tu naprawdę sporo miejsca. V sześć, jeśli na przykład ktoś lubi samemu grzebać, ma dostęp do wielu rzeczy, tak? Tak naprawdę garażowy serwis tutaj podejdzie. Kolejną ciekawostką jest logo, które znajdziecie na wygłuszeniu. Tak naprawdę nie znam drugiej marki, która zrobiła logo zaraz pod maską. Jeśli chodzi o eksploatację tego samochodu, części są ogólnodostępne, serwis naprawdę nie jest drogi. Spalanie tego samochodu przy spokojnej jeździe to jest w granicach jedenastu do dwunastu litrów. Wiadomo, jeśli chcemy trochę poczuć więcej mocy, no to wskazówka zamknie się na pewno gdzieś przy dwudziestu. Generalnie Camaro w środku jest, można powiedzieć, że proste. To jest cały urok w tym Camaro, tak? Mamy naprawdę dużo plastików. Kierownica dość duża. Łopatki zmiany biegów na tyłach kierownicy. Pakiet R S charakteryzuje się również tym, że ma dodatkowe dołożone zegary. Zegary od temperatury oleju, od temperatury silnika, od temperatury skrzyni biegów i oczywiście od ładowania. Zegary w Camaro są delikatnie głębiej osadzone, ale nie przeszkadza to w widoczności, w dokładnej ich widoczności. Gałka zmiany biegów dość duża, może niekoniecznie wygodna. Przy gałce zmiany biegów znajdziemy również przycisk od kontroli trakcji, która na pewno się przyda komuś, kto lubi troszeczkę bardziej i agresywniej pojeździć. To, co ja lubię najbardziej, czego w niektórych samochodach brakuje, to duże, podwójne cup holdery. Jeśli jeździcie dość dużo w trasę, jeśli lubicie kawę ze stacji, to te cup holdery na pewno Wam się przydadzą i spiszą się idealnie. Ten egzemplarz ma fotele elektrycznie ustawiane. Ciekawostką też jest to, że ma lepsze nagłośnienie. Nagłośnienie Boston. No i to, co charakteryzuje również dobrze wyposażone Camaro, to head-up na przedniej szybie. Ciekawostką jest to, że fotele w Camaro nie mają standardowo otwierania po bokach, tylko na samym środku, co jest stosunkowo niewygodne. Przesuniemy sobie fotel i zobaczymy, czy uda mi się tam wsiąść.
Mimo moich takich delikatnie większych gabarytów. Opa. Zrobię to specjalnie dla Was. O. Miejsca w Camaro z tyłu jest, no powiem szczerze, że niedużo. Siedzi się mm, trochę niewygodnie. Ja nie jestem dwumetrowcem, natomiast głową jeżdżę prawie już po suficie. Eee, natomiast wiadomo, Camaro kupuje się po to, żeby jeździć, żeby mieć frajdę z jazdy, a nie żeby siedzieć z tyłu. Znajdziemy też tutaj w ogóle dwa izofiksy, więc jeśli potrzebujecie wrzucić tu dzieciaki, nie ma problemu. Foteliki możemy tu zepiąć, natomiast na pewno łatwo ich nie będzie wsadzić. Dobrym rozwiązaniem w Camaro jest tylnia składana kanapa. Zobaczcie. Składa się ona cała. Jeśli potrzebujemy przewieźć coś długiego, bez problemu się tutaj nam zmieści. Zamykamy. Ale powiem Wam szczerze, że wykonanie jest naprawdę dobre. Ta skóra jest bardzo dobrze zachowana i powiem szczerze, że naprawdę, naprawdę dobrze się na nią patrzy. Teraz Wam pokażę niewielki bagażnik. trzysta dwadzieścia litrów, zmieszczą się co najmniej dwie walizki, no i torba słoików, jeśli wracacie do Warszawy. Jeśli Camaro było Twoim marzeniem od dawna, to jest najlepszy moment, żeby je kupić. Takie egzemplarze niegroźnie uszkodzone my jesteśmy w stanie sprowadzić od czterdziestu tysięcy złotych pod dom. Jeśli jesteś zainteresowany, skontaktuj się z nami.
You ain't gonna outrun me. You can outrun the devil, but you ain't gonna outrun me.
Spójrz ręczny.
Jezus, jaki ręczny, ty!
Ja też wszystkiego muszę cię uczyć.
Tak, chciałbyś mnie wszystkiego uczyć.
Jedź, pojedziemy tak jak ja.
Dobrze, powiedz, jak chcesz jechać. A jeszcze lusterko sobie ustawię, poczekaj, czekaj. O, pięknie. A drugie?
Dobra, weź.
No ja muszę je widzieć. Ma być bezpieczna jazda. Zawrócimy sobie?
Nie, w lewo. Tam, na graniczną. Albo dobra, możemy zawrócić.
No, mamy pojechać tak jak ty.
To daj w lewo, zmień pas. Później będą mówić, że jestem ten, który czepia się, albo ten, który...
Niszczyciel dobrej zabawy.
Nie, ten, który chce rządzić.
<laughs> Ale jakby nie patrzę, tak jest. <clears throat>
Co mogę powiedzieć? No, urodziłem się. Od małego chciałem być dyrektorem.
Poczekam, aż wszyscy pojadą, bo ja nic nie widzę. To jest najgorsze skrzyżowanie.
Dawaj. Możesz.
No co ty?
Możesz. Widzisz, to się nazywa zaufanie. Partnerstwo.
Nawet nie spojrzałem.
No i fajnie. Z mojej perspektywy wygląda, jakbyśmy nie mieli pojechać.
Czekaj, muszę sobie jeszcze fotel ustawić. No nie, to nie jestem za mały, tylko po prostu...
Ale ja nic nie powiedziałem, a ty <laughs> już myślisz, że coś powiedziałem.
No bo już od... <laughs> Robisz tak. <laughs> To już wiem, że chcesz coś skomentować.
Bo jesteśmy praktycznie tego samego wzrostu, ja się mieszczę.
Nie, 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 nie. Nie jesteśmy tego samego wzrostu, bo ty jesteś troszkę wyższy. Zobacz, nawet tutaj ja mam więcej miejsca. Ty masz troszkę mniej. Może, może inaczej.
Może ja mam na innej wysokości fotel.
Ty masz bujniejszą czuprynę. <laughs>
Nie skomentuję tego, to jest bez sensu.
Tak, no dobra. No ale pierwsze wrażenie z jazdy, Michał?
Znaczy mi jest wygodnie, mówię to co powiedziałem wcześniej, trochę tak jakby pas jest dla mnie za wysoko. W sensie też siedzę dość nisko, natomiast za wysoko jest dla mnie po prostu, idzie ten pas tak po szyi, więc to mnie gdzieś tam delikatnie drażni. Ale jeżeli chodzi o ilość miejsca, to co zawsze mi się mega podobało w Camaro, czyli to, że jako pasażer ja mam tutaj ogrom miejsca. Siedzimy nisko, jesteśmy też dość mocno cofnięci względem ściany grodziowej, więc ja mogę normalnie na spokojnie wyprostować nogi. Eee, to mi się, to mi się mega podoba. Powiedziałbym, że jest naprawdę przyjemnie.
O, wydech zagadał, ale na razie niech się zagrzeje jeszcze.
Znaczy tak, no ty, kolejna kwestia to to, że jednak to auto jest zmodyfikowane. Znaczy zmodyfikowane nie auto, bo auto jest seryjne, tylko że wydech zmienialiśmy w nim, znaczy zmieniał właściciel. E, natomiast y, nie jest to, w sensie dopiero jak wejdzie na obroty, to faktycznie słychać go.
Pewnie też słyszycie to.
Natomiast tak, natomiast jeżeli jedziemy, jedziemy normalnie, to jest dość, dość komfortowo.
Mhm.
Ale jest twarde, jak na, jak na, jak na, ale ogólnie tak zauważyłem przynajmniej ja, że jak amerykańskie samochody, powiedzmy porównanie Mustang, Challenger, Camaro, to
Jest twardy. Jest taka zwarta, nie? Tak. Zobacz. O, chciałem sobie zasłonić słońce i brakło mi słoneczka.
yy, bo jesteś za niski, za mały jesteś.
<laughs> No ale nie mogę, zobacz, słuchaj, no ja nie mogę wyżej siedzieć, no bo już prawie dotykam głową do, do podsufitki, więc wiesz.
Nie jesteś typowym Amerykaninem. Marudzisz, marudzisz. W ogóle wszedłeś mi, wszedłeś mi w ogóle w słowo, ja miałem tej myśl, chciałem powiedzieć, że Camaro jest najbardziej zwarte, najbardziej twarde i teoretycznie yy, najlepiej, przynajmniej dla mnie, nie mówię, że ten konkretny, w sensie wiecie, że ta generacja, natomiast yy, dla mnie Camaro jest najlepiej prowadzącym się muscle carem ze wszystkich.
Marudzę, no może i marudzę, no. Zwarte i gotowe.
Tak. Oczywiście to jest moja opinia, ja się nie znam.
I to, co, to, co...
Nie znam, więc się wypowiem.
Tak, nie znam więcej wypowiem. Znaczy to, co, to, co dość wiele osób powtarza, to, że Camaro ma wąskie szyby z boku i wąską szybę czołową, nie? Ale powiem szczerze, jak się dobrze ustawisz, nie potrzebujesz nic więcej. Bo widzisz tak naprawdę wszystko. Ja widzę, e, w lusterkach widzę tylnie błotniki, widzę ich rogi, więc na pewno nic nie przytrę. Powiem szczerze, że widoczność w tych mniejszych lusterkach jest lepsza niż w Durango. Jestem w stanie to powiedzieć. Naprawdę.
Ty chyba oszalałeś.
Naprawdę, Michał, jak ustawisz sobie dobrze, nie ma problemu. Przód maski nie widać, no ale w, w amerykańskich furach rzadko kiedy koniec maski gdzieś tam widać, tak? Jak na dwunasty rok, naprawdę nie jest źle. Wiem, że są wersje, które są takie no, biedne, nie oszukujmy.
Znaczy no tak, na pewno zupełnie inne wrażenia byśmy mieli w momencie, w którym byśmy mieli auto bez skórzanego wnętrza, kiedy mielibyśmy podstawową wersję wyposażenia, bez tych zegarów, bez head-upu, no w sensie wiecie, wtedy też trochę inaczej to, inne te odczucia są. Natomiast tutaj jest, jest według mnie naprawdę przyjemnie.
Musicie nam wierzyć na słowo też, że nagłośnienie to, które tutaj jest, jest naprawdę, daje radę, może tak to ujmę, a w porównaniu do gdzieś tam europejskich brzmień, to myślę, myślę, że gdzieś tam koło Harmana to mogło być, a nawet może być lepsze od Harmana.
Może leżało koło Harmana, tak.
Tak.
Jest, jest na to szansa. Pójdziemy sobie w prawo, zobaczymy. Tam nigdy nie byłem, też chętnie zobaczę.
W prawo nie ma nic, ale okej.
Ty byłeś, rozumiem.
Znam te rejony.
Jeździło się z, z dziewczynami <laughs> po obrzeżach Warszawy. To się wytnie, bo to twoja narzeczona może wyjść.
Znaczy, jak coś to, jak coś to ogólnie wjeżdżamy mordę do lasu, więc... Yy...
<laughs> No dlatego zapytałem się, czy ty byłeś w tych okolicach.
Nie no spoko, znaczy...
Tam jest ulica? Nie, tam sobie zawrócimy po prostu gdzieś.
Aha.
Aha.
Pewnie będzie tak, że okej, to teraz się przesiadamy, a ty już sobie radź.
<laughs> Tak, dokładnie. No, wydech ładnie rezonuje. Jest dość głośny. O, ale hamulce, powiem szczerze, no trzeba troszkę nacisnąć.
Nie no tak, no.
Nie jest takie hop siup, nie widziałeś tam żadnej dziury, prawda?
Nie, nie widziałem żadnej dziury.
Ja też nie widziałem, ale wolałem zapytać dodatkową parę oczu. No, cieka- I to jest właśnie fajne, bo nie dość, że widzimy w lusterkach, to mamy tą kamerkę cofania w, w lusterku wstecznym, więc co jest dużym plusem.
Ale Chevrolet do tej pory, znaczy w sensie nie, w Camaro chyba nie, chociaż tutaj to mogę się mylić. Natomiast w modelach typu Escalade, X T sześć kamera dalej jest w, w lusterku.
Tak, zgadza się.
Tylko że jest ona w ogóle jest w obecnych nowych modelach jest to w ogóle zmienione na zasadzie, że jest w ogóle kamera zamiast lusterka. Możesz sobie wybierać, czy jest to, czy jest to po prostu, wiesz, wyświetla ci ten obraz rzeczywisty, czy jest to, czy jest to obraz z kamery.
Tak. Tak. A w tych, tak jak wspomniałeś, Cadillacu czy tam w, w Lincolnie, fajnie, bo jak masz, jak cofasz sobie samochodem, to drży ci fotel. Raz to z prawej, raz z lewej, w zależności gdzie ma przeszkodę.
A, to też było, tak.
I to jest ciekawe.
Znaczy nie chciałbym, znaczy chciałem zaproponować zmianę, ze względu na to, że jesteśmy w połowie naszej drogi.
A, okej, ale to pojedziemy dalej jeszcze. Jeszcze kawałek, Michał, daj mi pojechać jeszcze kawałek.
Nie.
<laughs>
Nie, sorry, jest fair. Wiesz, prowadzimy firmę na pół, więc tak samo też i
Bezczelny. Parking zamknięty, oszukałeś, czy nie? Nie, pojedziemy jeszcze.
to wiesz, masz
Zobaczymy, jak robi...
pięćdziesiąt procent, ja mam pięćdziesiąt procent.
Tak, no dobrze, niech ci będzie. Zobacz.
A to, że się nie najeździłeś, to nie moja wina.
<laughs> Dobra, robimy przesiadkę.
W końcu. Pokażę wam teraz, jak się jeździ.
Teraz by... Zobaczycie, teraz będzie płakał, że mu fotel przesunąłem. Daję dychę. Proszę bardzo.
Dziękuję, proszę pana. Od razu muszę sobie cofnąć fotel. Do dołu i do tyłu. O Jak ty mogłeś tak siedzieć?
I tak.
O, patrz, widzisz? Ja mam bardzo proste do ustawienia fotela, bo musimy się po prostu do samego dołu i praktycznie do samego tyłu i jest gotowy.
Mhm. Powiem wam tak, i tak to dobrze zniósł. <laughs> Zawsze to jest lament. Ale to,
No przysuwasz się normalnie, nie wiem.
to co ci zacząłem mówić, to to, że tutaj, w, nie wiem jak ty masz odczucia, jeśli chodzi o e, kierowcę, natomiast tutaj ja czuję, że jest troszkę węziej. O Jezus, i twardo.
Fotele są wygodne, to trzeba podkreślić, że, że, że jak na...
Nie, fotele są wygodne, naprawdę.
Jak jednak na amerykańskie auto, no to podejście do tego komfortowo, że Amerykanie uwielbiają komfort.
Fajnie jakby tylko były jeszcze wentylowane, bo one są tylko podgrzewane, ale nie można mieć wszystkiego, pamiętajcie. Znaczy można mieć, ale to troszkę trzeba dorzucić do tego.
Znaczy nie wiem, czy na przykład w ogóle były oferowane w tych latach.
No, też mogło nie być, dokładnie.
Mogły nie być oferowane. Ja mega ja lubię naprawdę zegary w Camaro. To jest nawiązanie do tak naprawdę Camaro z lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych.
Klasyka.
To jest po prostu oddany hołd. Wtedy one były w ten sam sposób tak jakby umiejscowione co do, co do kierowcy, tak?
Ale te zegary nie są za głęboko, nie?
Patrz, dwie ręce na kierownicy, widzisz?
One są tak w sam raz, bym powiedział.
Nie, one są, one są w idealnym miejscu, widzisz wszystko. Eee, oczywiście head-up też jest ogromnym plusem.
A jest duża opcja, bo możesz head-upem sobie regulować góra-dół.
Tak.
No i to, co ja odnalazłem, czyli że można sobie jakość światła, tak? Czyli ciemniejsze bądź jaśniejsze, można sobie e, zmieniać. Skręć w prawo. Teraz jedź prosto.
Nie baw się we mnie.
<laughs> Daj mu trochę. Ach, chłopaki aż się obejrzeli.
No i właśnie to, kupujesz takie auto, masz powiedzmy auto sportowe, głośne.
Tak. Ale zobacz, zobacz Michał, zobacz, że w głowie chłopaków było ty, ale V osiem dopier... <laughs> A wiesz,
Tak, ale do czego, ale do czego zmierzam? Jak kupujesz takie auto, to chciałbyś, żeby to się właśnie dziewczyny oglądały, a nie chłopaki.
darło. No dobra.
Ale no to tak jest, no.
No, no wiesz jak jest, ale no wiesz, tanim, znaczy tanim kosztem, no jakby za niedu- nie, stosunkowo niewielkie pieniądze możemy mieć naprawdę fajne auto. Jeśli sobie przerobimy wydech, mamy je i wygodne, e, i daje trochę frajdy z jazdy, z napędem na tył, jest sporo mocy.
Na... Tak, znaczy jeszcze jedna kwestia to taka, że no jednak mimo wszystko V sześć daje, znaczy to jest po prostu idealne auto na co dzień, tak?
Kurwa, ten pas mnie też denerwuje, może się tego opuścić jakoś.
Patrzymy, wydaje mi się, że się nie da.
Nie chciałbym urwać, bo mogą być to drogie koszta.
Tak, bo trzeba będzie, bo trzeba będzie kupić auto.
<laughs> Chociaż powiem ci, że do pracy bym jeździł. Możesz sobie przeklikać jak tam spalanie, czy nie?
Mm, dobra. jedenaście litrów. dziesięć i osiem dokładnie.
Jedziemy co prawda spokojnie, ale jakby na auto, które może być dla, dla was daily, no to Spalanie jest ok.
Znaczy nie no, słuchajcie, wydaje mi się, że nic, yy, znaczy to jest spalanie dwulitrówki.
Teoretycznie tak.
To jest spalanie dwulitrówki, wiesz, nie wiem, weźmy sobie jakąkolwiek B M K dwulitrową, e, czy nawet, nie wiem, no dwulitrową benzynę po prostu. Z czego by się nie wzięli, to i tak będziemy mieli osiem dziewięć litrów przy takim cyklu mieszanym. Tu jest cykl...
A frajda z jazdy?
Nie, no to w ogóle bez porównania, tak?
Bez porównania. Wiesz, też duży plus jest taki, że możemy sobie do tego egzemplarza zagospodarować bagażnik, no i wrzucić gaz, tak? Jeśli ktoś bardzo chce, jeśli bardzo dużo kilometrów robi i chciałby mniejszy
No, można. Znaczy tak, to by trzeba było sobie przykalkulować, to w ogóle się, w ogóle się opłaca.
opłaca, na pewno, bo jakby montaż gazu też na pewno jest troszkę kosztowny. Ale rezonuje mocno.
Rezonuje, no. Jest, jest.
Nie wiem, nie chciałbym chyba siedzieć z tyłu, bo szczególnie na dłuższą trasę, bo mogłoby, mogłaby mnie głowa boleć po całej drodze.
Znaczy nie, jeżeli byśmy jechali spokojnie, inaczej, między tysiąc a dwa tysiące obrotów jest super, powyżej faktycznie jest trochę, trochę głośno, ale no to umówmy się, no jak kupujesz takie auto, to chcesz, żeby było głośno.
Mhm. No oczywiście, że tak.
Wiesz, to, ty nie kupujesz takiego auta, tu masz się wyróżniać z tłumu.
Tak.
Więc...
Jak chcesz, że tak powiem, mieć fajną bryłę, ale jednak nie mieć tych osiągów, nie mieć tego dźwięku, no to możesz wziąć albo Europejczyka dwulitrowego, albo możesz też e, kolejną generację Camaro wziąć, dwulitrówkę.
No tak, to też, że Camaro poszło, próbowało gdzieś tam <laughs> wkleić się w trendy i wróciło właśnie do poprzez szóstej generacji dwulitrowy silnik.
Znaczy,
Pewnie osiągami jest zbliżony do V sześć, bo to jest dwa zero uturbione, więc pewnie, pewnie osiągami jest mega zbliżony.
no ale kurczę, mieć pony cara, w cudzysłowie muscle cara, który no nie brzmi, jakby dla mnie mija się to z celem totalnie, nie?
Znaczy powiem ci tak, ja uważam, znaczy uważam, uważam, że mm, jest to jedna z fajniejszych generacji Camaro, bo to jest taka, powiedzmy, nawiązująca najbardziej do tego klasycznego Camaro, jeszcze taka pozbawiona też trochę niepotrzebnych gadżetów, niepotrzebnych funkcji.
Jedziemy tam dalej. Mhm.
Poniekąd prosto, prosta i ja to, ja to jak najbardziej lubię i, i doceniam.
Ale powiem Ci, Michał, osobiście moje odczucia, że dopóki tym Camaro nie jeździłem, stwierdzałem, kurde, to już takie starsze, leciwe auto, no niby jest tam V sześć i V osiem, ale nie wiem, czy bym chciał jeździć. Dzisiaj jestem w stanie powiedzieć, że tak, chętnie bym kupił takie auto.
Znaczy, kwestia oczywiście, trzeba pamiętać, porównując na przykład, nie wiem, porównajmy do Mustanga z dwunastego roku, do Challengera z dwunastego roku, to nie ukrywajmy, ale to auto najlepiej się zestarzało.
Tak. Tak.
Można powiedzieć, że Challenger się mocno nie zmienił i z zewnątrz faktycznie Challenger mocno się nie zmienił, natomiast środek w Challengerze jest dla mnie tragiczny.
No,
Do czternastego roku środek w Challengerze tak, ale w sensie no nie, nie naprawdę nie.
to jest tam typowa prostota, nie? Amerykańska.
Mustang jak najbardziej okej. Mustangi są również
Fajne, bo te poliftowe też bym osobiście.
Fajnie, przyjemne. trzynasty, czternasty rocznik oczywiście jest... Yy...
No i cenowo też porównywalnie tak naprawdę, nie? No bo
Znaczy tak, znaczy wiecie, my też... <laughs> E, ten egzemplarz, żeby wam nie skłamać, ma siedemdziesiąt jeden, e, prawie siedemdziesiąt dwa tysiące kilometrów przebiegu.
kilometrów to najważniejsze.
I to też tak jakby przez... I dlatego podejrzewam, on jest taki zwarty, sztywny, nie czuć w nim tego przebiegu.
Nie jest taki wybity po prostu, nie?
No bo tak, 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 to, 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 to jest tutaj też kluczowe, że no to auto po prostu jest zadbane. Więc no cena takiego egzemplarza, gdybyście chcieli sprowadzić, wiadomo, że będzie no wyższa, tak? Nie ma co porównywać do auta, które będzie miało sto pięćdziesiąt sto osiemdziesiąt tysięcy kilometrów. Natomiast no, coś za coś.
Tak, ale jeśli chcecie na przykład taki egzemplarz mieć, mieć na dłużej, jeśli chcecie z nim sobie troszkę pozostać i jeździć, no to uważam, że warto trochę dorzucić e, tych pieniędzy e, i mieć naprawdę fajne auto z dobrym przebiegiem, niezniszczone, tak, które
Ależ, ależ oczywiście, że tak. Znaczy wiesz, w ogóle kolejna kwestia to jest to, że uważam, że takie auto można śmiało traktować jako lokatę kapitału.
mm, myślę, że z czasem tak.
Bo Camaro na pewno, w sensie wiecie, też trzeba rozgraniczyć też, że oczywiście było w jakimś tam stopniu uszkodzone, natomiast ten akurat egzemplarz był naprawdę mm, bardzo delikatnie uszkodzony.
Mhm. Tak, bo z tego,
Kwestia, kwestia samego zderzaka z tyłu.
z tego co pamiętam, tam był chyba zderzak z tyłu gdzieś porysowany, czy coś takiego, nie?
Tam był pęknięty, natomiast jest wymieniony i, i, i nie ma, nie ma po tym śladu. Natomiast do czego zmierzam? E, wiecie, w przyszłości znalezienie takiego egzemplarza, który będzie, będzie V sześć tak wyposażoną, niepozadzieraną, nieporozbijaną, z fajnym przebiegiem, fajną historią w Stanach, będzie ciężkie, a trzeba pamiętać o tym, że nie wszyscy chcą mieć te topowe wersje V osiem, bo, bo po prostu takim autem też ciężko dla niektórych siedzieć na co dzień, więc to może być idealne auto i na co dzień, ale też i weekendowe, takie po prostu daily, w dobrej cenie, z fajnym przebiegiem, z fajnym wyposażeniem.
I rozsądne, jeśli chodzi o spalanie.
Tak, po prawej stronie chyba też coś jak coś z Ameryki, nie wiem czy nie Camaro właśnie, Camaro, tylko że nowsze, widzicie?
Tak. O, tak.
Pak.
Ale ten...
Hmm?
O.
Dzieciaczki. Hmm?
A to dwulitrówka.
Dwulitrówka. A dzieciaczki, powiedziałem, że dzieciaczki, a tam no
No tak, no dzieciaczki, ale już prowadzą auto, chociaż no wiadomo jak.
Tak, będziemy się, obstawiam tak, na sto procent będą jechać prosto i na sto procent e, będą, będziemy próbować się ścigać.
Ale Michał, nie możemy. Tylko pojedziemy tam kawałek za róg na niemiecką autostradę.
Tak.
<laughs>
Dobra, jeżeli to jest dwa zero,
Pójdzie w prawo.
to było sześć dwa! V osiem!
O, ale mnie zaskoczył.
<laughs>
Ale mnie zaskoczył. A powiem ci, że tak, nie wiem, ja go nie słyszałem z tyłu.
Ja też jak przyjechał, to nie słyszałem, ale powiem wam tak, i tak byśmy się nie ścigali.
Mówię, ta, nie, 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 se chłopaki jadą. No ja się nie dziwię, że ten wydech odpala e, te alarmy, a, alarmy w, w garażu.
Nie no, ja myślę, że, że każdy, kto kupi takie auto, e, czy to będzie jego pierwszy muscle car, w cudzysłowie, czy tam pony car, jak to tutaj, to dla mnie po prostu amerykańskie coupe, czy z V sześć, czy z V osiem, to jest...
Pony car, tak.
Yy...
Jest Charakter amerykański, więc no dajmy mu tą nalepkę muscle cara.
Tak. Muscle cara, dokładnie.
Dokładnie.
Eee, myślę, że każdy będzie zadowolony, bo to jest super auto na rozpoczęcie przygody na przykład, takiej, że jeszcze nie wiesz, czy ci się spodoba w ogóle ten styl, ta prostota, te lata, ten model, no to to jest super auto.
Mhm. Dokładnie. A jak na przykład, nie wiem, nie zależy ci na wyposażeniu, a chciałbyś mieć takiego Amerykańca e, i chciałbyś, nie wiem, poupalać, polatać nim bokiem i tak dalej, możesz sobie wziąć troszkę uboższą wersję, wersję, tak? Więc i która będzie o wiele tańsza, bo takie, no nie wiem, od trzydziestu pięciu do czterdziestu tysięcy to już naprawdę bardzo lekko uszkodzone.
Tak. Wiesz co, ostatnio listowałem dla klienta poliftową.
No.
To poliftowy egzemplarz, tylko że też one troszeczkę, nie każdy je lubi oczywiście.
Tak.
Ale mówimy o tych rocznikach tej czternasty, piętnasty. Tam w granicach trzydziestu pięciu już można coś kupić na skórach, tylko że będzie po prostu z większym przebiegiem. Tutaj myślę śmiało, że dziesiąty, jedenasty rocznik z większym przebiegiem, ale nie dużą szkodą, myślę, że gdzieś tam w granicach tych trzydziestu śmiało może można, można coś trafić, tak?
Myślę, że no spokojnie. Daj mu, niech chłopaki wiedzą, że jedziemy. Ale kręci.
Tak, no, nie, jest...
Szkoda, że nie strzela. <laughs> No, przerost formy nad treścią.
Nie, to już chyba byłoby, wiesz co, już wydaje mi się, że to już byłoby tak, w sensie zostawmy te strzały z wydechów dla A czterdzieści pięć A M G, niech one sobie mają, tak, i dla wszystkich golfów.
Za dużo by było. O, ona się będzie nazywać A K czterdzieści pięć M G.
O Jezu, to było tak sucho, sucho, Mateusz, sucho, sucho.
No i teraz fani Mercedesa mnie znienawidzą.
Dobra, ta kamerka w lusterku faktycznie jest, jest przydatna.
Przydatna, naprawdę. Ale zobacz, błotniki widzisz.
Znaczy to... Błotniki widzę, tak. W ogóle widzę, te błotniki są ogromne.
No <laughs> dokładnie, takie, takie skrzydła, które miałyby się zaraz rozłożyć.
Tak. Um, dwa słowa podsumowania. Ode mnie. Super auto. Elastyczna V sześć. Mega, mega przyjemnie się tym jeździ. Ja w skali od jednego do dziesięciu, jeżeli chodzi za całokształt, dałbym mu ósemkę.
Powiem szczerze tak, ja również e, uważam ten egzemplarz za dobry samochód, e, warty jako pierwszego auta ze Stanów, jako pierwszego muscle cara, warty zakupu. E, ile bym mu dał? Też z ósemkę.
Jeżeli wam się podobało, to będziemy bardzo wdzięczni za łapki, za, za komentarze, za suby.
Dajcie lajka, dajcie suba. Będziemy robić dla Was więcej takiego kontentu, jeśli Wam się to będzie oczywiście podobać.
Dokładnie.
E, dajcie znać też w komentarzach, czy kupilibyście takie, takiego muscle pony cara.
Dobra, trzymajcie się.
<laughs> Heja.
Heja.